Pani Kaju, ponad rok temu Cannabis Clinic postanowiło zorganizować darmowy program dla wybranej grupy pacjentek chorujących na endometriozę. Pani również należy do tej grupy. Proszę w skrócie opowiedzieć, w jaki sposób dowiedziała się Pani o tym programie i jak wyglądała w szczegółach kwalifikacja do programu.
Mhm. O programie w ogóle dowiedziałam się tak naprawdę przez mojego narzeczonego, bo to jemu wyświetliła się reklama właśnie z informacją o tym programie. No i ponieważ on jakby wiedział, na co choruje i że jest to problem, stwierdził, że to może być dobry pomysł dla Ciebie i podesłał mi. Proces wyglądał tak, że należało wysłać maila ze zgłoszeniem, z historią choroby i później odbywała się wizyta kwalifikacyjna. Podczas tej wizyty lekarz oczywiście obejrzał moją całą historię choroby, rozmawialiśmy o tym, jakie do tej pory mam właśnie doświadczenia z leczeniem. Zostałam też zbadana i następnie po zakwalifikowaniu zostało mi wpisana medyczna marihuana, zostało mi wytłumaczone, w jaki sposób ją zażywać, w jakich dawkach i generalnie wszystkie szczegóły związane z terapią.
Wiele osób zapewne nie wie dokładnie, czym właściwie jest endometrioza. Kiedy ją u Pani zdiagnozowano i z jakimi objawami boryka się Pani w życiu codziennym? Proszę krótko opowiedzieć swoją historię tej choroby.
Mhm. Endometrioza to jest taka choroba, w której ta tkanka wyściełająca macicę, która normalnie po prostu złuszcza się i organizm ją wydala w trakcie okresu, ona przedostaje się w inne, można powiedzieć, niepożądane miejsca. Tworząc różne torbiele, tworząc wzrosty. No i to niestety powoduje przeróżne dolegliwości, tak? Głównie są to dolegliwości bólowe. U różnych kobiet to różnie wygląda, tak? U niektórych jest to nieznaczny ból, taki jak przy zwykłym okresie, u innych jest to tak naprawdę ból przez cały, przez cały czas. Do tego dochodzą przeróżne inne problemy, takie jak na przykład ból pleców, problemy gastryczne, problemy z bólem w trakcie współżycia. Tak naprawdę szereg tych objawów jest bardzo szeroki. Myślę, że u każdej kobiety wygląda trochę inaczej. Ale opowiadając właśnie o tym, jak, jak wyglądała ta moja historia, ja tak naprawdę myślę, że ten problem gdzieś tam był od zawsze. Ja dostałam okres bardzo wcześnie, bo miałam dziewięć lat. I tak naprawdę przez ten cały czas do momentu, jak w końcu stwierdziłam, że trzeba coś z tym zrobić, że to nie jest normalne, poszłam do lekarza właśnie ginekologa mając osiemnaście lat i wtedy lekarz podejrzewał, że może to być endometrioza ze względu na to, że znalazł u mnie torbiel. Torbiel właśnie w tym miejscu, w którym najbardziej mnie to wszystko bolało. Jakby taką jedyną stuprocentową formą diagnozy tej choroby jest operacja, gdzie zostaje pobrany wycinek i właśnie ten wycinek zostaje zbadany. Najpierw jest leczenie farmakologiczne, ono oczywiście ma szereg skutków ubocznych, ale jest szansa, że troszkę z, złagodzi przebieg tej choroby. Ono oczywiście nie bardzo pomogło. Leczenie jest też w ogóle bardzo drogie, bo bez tego potwierdzenia operacyjnego to był koszt około dwieście złotych miesięcznie.
Później w dwa tysiące trzynastym roku oczywiście musiałam zostać zoperowana. Zostały usunięte torbiele, zostały usunięte liczne zrosty. Lekarze w ogóle powiedzieli, że faktycznie jakby ten stan był bardziej zaawansowany niż podejrzewali. Później jeszcze przyjmowałam leki. Następnie lekarz zalecił, zalecił przerwę, zalecił jakby tutaj zrezygnowanie z nich. No i niestety to nie był dobry pomysł, bo choroba całkowicie wróciła. Pojawiły się z powrotem torbiele, pojawiły się z powrotem zmiany. Także tak to wygląda.
W tym czasie jak wyglądała Pani kondycja psychiczna?
To znaczy myślę, że nie była jakoś bardzo zależna od choroby, tak? Ponieważ jakby ja całe życie, całe nastoletnie życie i całe, można powiedzieć, nawet dziecięce życie, bo mając dziewięć lat to jest się jeszcze dzieckiem, tak naprawdę byłam, jakby mój organizm mnie przyzwyczajał do tego, tak? Ja myślałam, że to jest, na początku myślałam, że to jest normalne, tak? Że to jest okres, że to boli. Um, Nauczyciele, na przykład ja miałam taką wypisaną kartkę od lekarza, że w te dni, kiedy właśnie mam okres, że mogę nie ćwiczyć na W F-ie, gdzie na przykład lekarz tłumaczył mi, że ale przecież to pierwszy dzień tylko boli, tak? Ja mam żonę, ja wiem. Co w końcu na przykład skończyło się po prostu zwolnieniem z W F-u, tak? No bo nie byłam po prostu w stanie ćwiczyć. Psychicznie, tak jak mówię, wydawało mi się, że to jest normalne, tak? Było to bardzo niewygodne, bo czasami musiałam opuścić szkołę, musiałam odpuścić pracę. Wiadomo, że tych użatek nie można brać w nieskończoność, natomiast tak jak mówię, do pewnego momentu wydawało mi się, że to jest, że tak musi być, tak? Jestem kobietą i, i to jest podpisane.
Czy wcześniej posiadała Pani wiedzę na temat medycznej marihuany? Czy spodziewała się Pani, że może ona jakkolwiek pomóc w walce z endometriozą?
E, Wiedziałam, że coś takiego już jest w Polsce, że są pacjenci, którzy się leczą, ale pomimo jakby tak wydaje mi się takiej ogólnej świadomości tego, cały czas w głowie miałam gdzieś zakodowane, że to jest bardziej terapia dla osób takich ciężko chorych, tak? A przecież ja nie jestem ciężko chora, że to jest terapia dla osób leczących się onkologicznie, dla osób na przykład z lekooporną padaczką. Jakoś nigdy w ogóle nie pomyślałam o tym, tak, że mimo że moja choroba też się wiąże z przewlekłym bólem, to że w ogóle mogłabym sięgnąć po tą medyczną marihuanę.
A jak rodzina i przyjaciele zareagowali na informację, że bierze Pani udział w tego typu terapii?
Trochę myślę, że na początku z taką, z takim dystansem, z takim troszkę pobłażaniem, z takim śmiechem, a że teraz będziesz palić codziennie marihuanę. Natomiast myślę, że jak zaczęli, jak już ten program się zaczął i faktycznie zobaczyli, że mi to pomaga, to troszkę przestali się z tego podśmiewywać. Mam wrażenie, że sami zaczęli właśnie trochę więcej się edukować na ten temat i że to też zwiększyło ich świadomość. Teraz podchodzą do tego zupełnie na poważnie, tak, że wiedzą, że to jest lek I że to nie jest na takiej zasadzie, że to jest użytek rekreacyjny, tylko że to faktycznie zmienia jakość życia po prostu.
Pani Kaju, proszę teraz może pokrótce opowiedzieć, kiedy zauważyła Pani pierwsze pozytywne skutki terapii i czy miała Pani do czynienia z jakimikolwiek skutkami ubocznymi? Jeżeli tak, to jakie one były?
Myślę, że pierwsze takie pozytywne skutki to były tak przed naprawdę przy pierwszym, przy pierwszym okresie, przy pierwszej menstruacji w trakcie właśnie waporyzowania. Generalnie jakby mój, mój cały proces terapii polegał na tym, że ta waporyzacja odbywała się codziennie, natomiast ona faktycznie najbardziej była, um, znacząco zmieniała tą jakość życia w te dni, kiedy faktycznie ten ból był nasilony. I to faktycznie była dla mnie bardzo duża różnica, bo ja no niestety, ale musiałam przyjmować bardzo duże ilości leków przeciwbólowych, żeby po prostu funkcjonować, tak, żeby być w stanie wyjść z domu i załatwić normalne sprawy, chociażby tak na pół gwizdka. W tym momencie, na początku starałam się to łączyć, bo jeszcze nie wiedziałam jakby na ile ta medyczna marihuana zadziała, ale w tym momencie w ogóle zrezygnowałam z leków przeciwbólowych, także no jest to dla mnie super rzecz, tak? Szczególnie, że i tak ta wątroba jest obciążona przez terapię hormonalną, więc to naprawdę zmieniło bardzo dużo.
No właśnie, chciałam się teraz zapytać, jak zmieniło się Pani życie po tym trzymiesięcznym badaniu i czy jest Pani zadowolona z jego efektów? Natomiast <laughs> widzę, że jak najbardziej.
Jestem, jestem bardzo zadowolona. Wiadomo, tak jak jeszcze wcześniej było pytanie o skutki uboczne, myślę, że takim, nie nazwałam tego skutkiem ubocznym, bo to nie jest działanie niepożądane, to jest takie działanie spodziewane, ale wiadomo, że ta medyczna marihuana ma też taki aspekt psychoaktywny i ona wpływa na nasze funkcjonowanie. Więc myślę, że takim największym tutaj ograniczeniem jest no chociażby możliwość prowadzenia samochodu, tak? I jednak w takie dni, kiedy wiem, że będę musiała prowadzić, no niestety, a ten ból się pojawia, muszę się zdać na po prostu zwykłe, takie standardowe leki. Więc myślę, że to jest taka, taki największy, można powiedzieć, skutek uboczny. Jestem bardzo zadowolona. Jestem bardzo zadowolona, bo nie sądziłam, że w ogóle rezygnacja z leków przeciwbólowych takich standardowych będzie kiedykolwiek możliwa. Tak? Nie sądziłam jakby w ogóle, że to zadziała aż w taki sposób.
Czyli domyślam się, że zamierza Pani jak najbardziej kontynuować wykorzystywanie konopi w walce z endometriozą.
Tak, tak, zamierzam. Żałuję, że nie jest to łatwiej dostępna terapia, że nie jest to tańsza terapia, bo jest to, myślę, że jest to trudny problem dla wielu pacjentów, bo chyba myślę, że jednak systematyczność jest tutaj kluczem, ale tak zamierzam. Mimo że jakby jest to obłożone pewnymi kosztami, tak dosłownie finansowymi, to jak najbardziej.
Pani Kaju, bardzo dziękuję za chęć podzielenia się swoją historią. Mamy nadzieję, że przypadek Pani oraz innych pacjentek otworzy nowe okno możliwości dla osób chorujących na tę ciężką, wciąż niezrozumiałą przez wielu chorobę. Mamy też nadzieję, że jednak będziemy kontynuować tego typu badania u nas w Cannabis Clinic. Dziękuję raz jeszcze.
Dziękuję.